Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Po skazaniu na śmierć Pan Jezus bierze krzyż, a mówiąc dokładniej, bierze poprzeczną belkę krzyża, gdyż pionowa była najprawdopodobniej już wbita na wzgórzu Golgoty. Czyli bierze belkę poprzeczną krzyża i zaczyna wyruszać na swoją drogę krzyżową. Zaskakujące jest to, że Pan Jezus nie protestuje, że nie krzyczy, to nie jest mój krzyż, że nie lamentuje, że ja zostałem niesprawiedliwie skazany. W jakiejś niesamowitej pokorze i cichości kontynuuje swoją drogę życiową. Zaskakujące, ale z drugiej strony zrozumiałe, bo skoro Pan Jezus przyszedł na świat, żeby nas zbawić, skoro przyszedł po to, żeby wszystkich ludzi odkupić, skoro przyszedł po to, żeby wypełnić wolę Ojca, no to jest normalne, że konsekwentnie prowadzę swój plan do końca, nawet gdyby on był bardzo trudny. Jest ta stacja jakąś niesamowitą stacją uczącą konsekwencji, ale też uczącą decyzji. Tak, biorę krzyż, to jest moja droga. W tym roku prowadziłem rekolekcję w Krościenku. Chcąc wytłumaczyć, czym się różni miłość od miłosierdzia, kazałem ludziom odpowiedzieć na pytanie, czy wyszli za mąż albo żenili się z miłości czy miłosierdzia. Wtedy jedna pani mówi: proszę księdza, ja księdzu muszę coś powiedzieć. W czasie II wojny światowej był taki przypadek, że piekarzowi umarła na jakąś chorobę bardzo ciężką jego żona. Po jej śmierci on poszedł do sąsiada i mówi do niego: daj mi swoją córkę za żonę, bo ja potrzebuję żony i matki, która by się opiekowała moimi dziećmi. On mówi: no daj mi spokój, przecież nie dam ci mojej córki za żonę. Wtedy najstarsza córka pada na kolana czy do kolan ojcu i mówi do niego: pobłogosław mnie, ojcze, bo ja chcę być jego żoną. I kobieta opowiadanie skończyła tak: to była moja matka. Czasem w życiu jest zaskakujące to, że człowiek potrafi podjąć decyzję trudną, decyzję można powiedzieć dziwną, ale decyzję, która będzie potem błogosławioną. I ta druga stacja właśnie uczy nas. Człowieku, podejmij decyzję i bądź konsekwentny, nie bój się tego, co przyniesie przyszłość, bo jeżeli się zdecydujesz, to więcej uzyskasz. Nie możesz stać wychodząc na Rysy, nie możesz stać w Morskim Oku i zastanawiać się przez pół dnia, którym szlakiem pójść, czy na Rysy, czy na Szpiglacową Przełęcz, czy może wrócić się po prostu na Palenicę Białczańską. Jak będziemy się zastanawiać całe życie, to nigdzie nie dojdziemy. Podjęcie decyzji i konsekwencja jest to jeden z kluczy do sukcesów. I mówiąc szczerze, nie rozumiem ludzi, nie mogę zrozumieć tej mentalności ludzi, którzy są niekonsekwentni.
Ktoś się ożenił, a potem porzuca męża czy żonę, bo wydawała się inną. Ktoś po prostu ma dziecko, potem dziecko się okazało chore, więc zostawia żonę czy zostawia męża, bo nie chce zajmować się tym dzieckiem. Ktoś po prostu porzuca coś, dlatego że jest zbyt trudne. Pomyślmy przy tej stacji, czy nie mamy takiej pokusy bycia niekonsekwentnym, bycia człowiekiem, który nie chce wziąć na swoje barki konsekwencji swoich własnych czynów.